W niedzielę przy niesprzyjającej pogodzie kolejne spotkanie rozegrali piłkarze A-klasowego Gromu Wolsztyn z piłkarzami Jedności Podmokle. Piłkarze Gromu również urządzili kibicom strzelecki festiwal. Drużyna wystąpiła w następującym składzie: Jankowiak Zbigniew, Woźny Paweł, Nowacki Mirosław, Barczak Dariusz, Żak Krzysztof, Matysik Piotr, Kulus Jarosław, Łopata Roman, Czaiński Arkadiusz, Sulima Andrzej, Tomalik Tomasz, Maciej Nowak. Mecz przebiegał przy dużej przewadze gospodarzy. Piłkarze, mimo wysokiej wygranej, nie wykorzystali wielu nadarzających się okazji. Mecz zakończył się wynikiem siedem do jednego. Bramki dla Gromu Wolsztyn zdobyli Dariusz Barczak trzy, Andrzej Sulima, Jarosław Kulus, Tomasz Tomalik i Maciej Nowak po jednej. Mecz mógł się wszystkim kibicom podobać.
Już!
O, ładnie podał.
No. To?
Będziesz w gazecie, kurde, no co ty?
No.
Jest, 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 jest.
Nie wbił, kurde, to nie pokorzy.
Patrz, patrz, ale patrz, co robi, kurwa, Kasiu, zobacz. Gdzie tam był? Paweł do przodu!
Ale.
No, no, no.
Nie bijesz tak! Nie bijesz! Nie bijesz! O! Nie, nie ma! Nie ma! Nie ma! Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
No idź kurde do przodu.
Nie biją, nie biją, nie biją! To muszą.